Magdalena Surowiec, mam przyjemność pełnić funkcję Managing Partnera w funduszu Venture Capital Unfold. W czasie panelu dyskusyjnego miałam okazję podjąć tematy związane z tym, czy warto inwestować w startupy i w innowacje, czy warto robić to z poziomu korporacji, jakie są plusy i minusy tej współpracy i dla projektu startupowego, i dla dużego organizmu, jakim jest korporacja. Odpowiadając na pytanie, jak przekonać dużą firmę do współpracy ze startupem, który nie ma żadnego doświadczenia, możemy myśleć o co najmniej dwóch strategiach podejścia do tego tematu. Możemy do niego podejść stricte sprzedażowo i zastanowić się, w jaki sposób dotrzeć do odpowiedniego działu, odbiorcy, osoby, która może być zainteresowana naszym rozwiązaniem i przekonać ją do korzyści, które może zyskać dzięki wdrożeniu naszego projektu czy naszego rozwiązania. Dobrą praktyką jest zaproponowanie darmowego pilotażowego wdrożenia, które powoduje, że nie mamy dużych barier po stronie odbiorcy. Ten ktoś nie musi załatwiać dodatkowych zgód budżetowych, podpisywać skomplikowanych umów, a z drugiej strony my możemy mieć darmowe, ale jednak wdrożenie, bo najważniejsze na tym etapie jest dla nas feedback ze strony klienta i praktyka. Drugim podejściem może być dostanie się do programów akceleracyjnych, inkubacyjnych, które prowadzone są albo przy współudziale, albo przy przewodnictwu tego dużego partnera korporacyjnego. I część z firm na rynku rzeczywiście takie programy prowadzi. Możemy się tam zgłosić i najczęściej jednym z kroków całej ścieżki akceleracyjnej jest również pilotażowe wdrożenie. Niekiedy są to też pilotaże płatne. Pytanie dotyczące tego, jaką ścieżkę innowacyjną wybierają przedstawiciele rynku automotive, a przedstawiciele rynku FMCG. Ja bym powiedziała, że nie ma tutaj jednej reguły. Wiele zależy znowu od strategii danej korporacji i podejścia w ogóle do innowacji. Część z tych firm ma swoje fundusze inwestycyjne, część z nich oprócz tego prowadzi programy akceleracyjne, część z nich, tak jak Żabka, obserwuje rynek i zaprasza do inkubacji pilotażowych wdrożeń projekty, które są dla nich interesujące i które mogą potem w perspektywie strategicznego rozwoju wesprzeć rozwój całego biznesu. Więc ja bym powiedziała, że Że ta ścieżka wyboru zależy po prostu od podmiotu i jego strategii, natomiast niekoniecznie od sektora. Nie widzę tutaj konkretnych reguł w FMCG i w automotive.